Właśnie zacząłem wyzwanie, w którym muszę kręcić piłkę na palcu przez 21 minut. Palce mogę sobie zmieniać. Pierwsze kłopoty. Żeby była jakaś presja, będę robił jedno podejście dziennie. 3 minuty. Dokładnie chyba tam było 3 minuty 3 sekundy. Trafię? Wczoraj chyba zapewne się poczułem i tylko 3 minuty. Minuta 30. Ledwo udało się opanować sytuację. 3 minuty 13. Ważne, że już jest lepiej. Ręka już zmęczona od dokręcania. 5 minut 10 sekund. Wydaje mi się, że dzisiaj nie dam rady tego zrobić. 6:20. Słońce razi. Trzeba rozluźnić rękę. Słabo dokręcam już. 7:34. Trzeci dzień kręcenia piłki na palcu. Delikatnie ponad 7 minut, na razie najlepszy wynik, więc trzeba pobić. Nawet nieźle się kręci. Szybko wytraciła prędkość. Najbardziej niebezpiecznie jest, jak zmieniam palec. No ale muszę, bo czuję, jakby mi się wkręcała ta piłka w niego. Ten palec tylko mnie boli, no ale to dlatego, że na nim najwięcej kręcę. Lewa ręka trochę zmęczona, a prawą jak dokręcam, to nie czuję tego tak pewnie. 5,5 minuty. Może jakiś triczek. No bo już nie kozaczę, bo mi spadnie. O! Gdzie idę? Mocniejsze uderzenia. I co jest? Zmęczę się przy tym. Lewa ręka powoli wysiada. 8:15. Tu gdzieś mnie plecy było. O, jak ładnie idzie. Tym stylem. O, już jestem za połową. A dokładnie 11 minut 34 sekundy. Miałem wrażenie, jakbym dziurę w piłce robił. Rozluźniamy rękę. Deszczyk delikatny jest. Na szczęście nie przeszkadza mi w niczym. Myślałem, że mi będzie chłodno, ale rozgrzałem się przy tym. 2/3.
Ale to zepsułem. 14 minut 49 sekund. Nawet nie wiem, co się stało. Dzień czwarty. Deszczowo. Wczoraj trochę mnie bolał paznokieć podczas kręcenia, ale dzisiaj już jest dobrze. Muszę lepiej opanować przekładanie piłki. 2,22. To ciepło mi jest w tym. Był pomysł, żeby kręcić w domu w taką pogodę. 4,33. O, chyba będzie koniec. No, jeszcze jakoś to uratowałem. 5,16. Odpoczynek. 8. 9,27. Zbliżam się do połowy. Deszcz ustał, prawie już nie pada. No tak, delikatnie. 11,27. Średnio to widzę, żeby znowu od zera jutro zaczynać. Więc chyba trzeba ukończyć dzisiaj wyzwanie. 13 minut 22 sekundy. Chciałem przełożyć, ale coś poszło nie tak. Mi się ten palec już ugina sam. Mogło wypadać, bo mnie chłodziło. 16:17. Już jestem niedaleko. Plecy mnie mniej bolą niż wczoraj, ale coś już odczuwam. Zawiało. Co jest? Nie mogę rozkręcić dobrze. Dobra, zmiana palca. Ten jest pewniejszy. Było zachwianie. Nie za fajnie by było, jakby mi teraz spadła. Bo mam 19,50. Już chyba na tym palcu zostaje do końca. 20 minut 19 sekund. Albo nie, zmienię na chwilę. 10 sekund. Zadanie wykonane. Nie wyszło. Kolejne zadanie ukończone. W miarę szybko. Chociaż tak się spodziewałem, dlatego dawałem sobie też jedną próbę dziennie. Bo tak czułem, że nawet mam opanowane to kręcenie. Widzimy się na kolejnych wyzwaniach. Nie. Widzimy się na kolejnych wyzwaniach.